Cześć, w poniedziałkowy poranek. E, witam się z wami z miejscówki w krzakach, jak widzicie za mną tutaj z tyłu. E, dlaczego w krzakach? Dlatego, że śpimy przy granicy Parku Narodowego Una, a że nie chcieliśmy robić problemów przede wszystkim sobie, ani też ludziom, którzy ewentualnie by nas gdzieś tam spotkali, dlatego postanowiliśmy się delikatnie schować. Noc jak zwykle spokojna, e, bardzo duża mgła była w nocy. E, jak wyszedłem przed busa z psem, to nie było widać w ogóle świata. A co do pogody, tak jak widzicie za mną, nie rozpieszcza nas. <laughs> Nie rozpieszcza nas e, kolejny dzień pogoda. Aczkolwiek Marta przed chwilą sprawdzała, że od jutra ma być e, znaczna poprawa. Miejsce widokowo nie jest może super idealne, ale przede wszystkim było spokojnie. Niepokoiliśmy nikogo, ani też nikt nas nie, nie niepokoił. E, Chcieliśmy stanąć w jakimś bardziej widokowym miejscu. No niestety aura, którą wczoraj mieliśmy, nie pozwoliło na to, żeby zobaczyć jakiekolwiek widoki. Teraz generalnie z tego miejsca też powinno być widać cokolwiek. No ale no niestety, tak jak widzicie, chmury są nisko. No i na widoki musimy poczekać.
Stanęliśmy na punkcie widokowym, który wczoraj mijaliśmy. Jadąc na miejscówkę noclegową, muszę wyrównać oddech, bo biegłam po aparat z timelapsem. Wczoraj było kompletne mleko, a dzisiaj mamy kanion rzeki Uny w całym pięknie. Jest jeszcze trochę chmur, one się tutaj przemieszczają dosyć szybko. No jest tu głęboko. I taki to widoczek.
Ja albo się starzeję, albo mam traumę po wczorajszym dniu. Ale zjeżdżanie wąską, krętą drogą z takimi leżącymi kamieniami, które świeżo spadły, to jakoś mnie dzisiaj średnio bawi. Dzisiaj pogoda nie potrafi się zdecydować, mimo braku zapowiadanych opadów mrzy. Jesteśmy w Martin Borod, zjechaliśmy dwa i pół kilometra serpentynami. Za chwilę będziemy musieli nimi wrócić, tylko po to, żeby zobaczyć kolejny wodospad na rzece Una. Eee, i za...
Budka strażników Parku Narodowego już się nam wyłoniła zza zakrętu.
Będziemy płacić za bilet i lecimy.
Bileciki.
Tym razem zapłaciliśmy trzy marki od osoby, więc było taniej. Eee, gotówka, tylko gotówka. Wszędzie tutaj gotówka, pamiętajcie o tym. Myślę, że to ważne, bo nigdzie nie wejdziecie. <laughs> Nie ma opcji.
Kasa musi się zgadzać wszystkim.
Wodospad spływa z pięćdziesięciu metrów większymi, mniejszymi kaskadami. Zaraz go zobaczymy. I wy też. Jakieś sto metrów dalej znajdziecie drugi wodospad, nieco mniejszy. I zamkniętą restaurację. Stary liczył na śniadanie.
Zamknięte. A ja liczyłem na śniadanie w klimatycznych stoliczkach. A to nic.
Żegnamy się z Parkiem Narodowym Una. Nie zrobiliśmy może wszystkiego, co było w planach, ale no, siedzenie w tej pogodzie nie ma najmniejszego sensu, szczególnie robienie szlaków, bo
Aura w ogóle nie sprzyja.
jest bardzo wilgotno i pada taki bardzo drobny deszczyk, no mrzawka taka gęsta i, i przez to jest bardzo zimno. Jedziemy teraz na południe, przed nami dwieście kilometrów. Do zobaczenia.
Stanęliśmy właśnie na śniadanie w super miejscu. No tak jest tutaj pięknie, że aż chciałem polatać dronem. Może uda mi się za chwilę polatać. Ale zobaczcie, pokażę wam, jak jest dookoła busa. No musicie powiedzieć, że super. Jest tak wietrznie, że aż Marta zrezygnowała z mycia włosów. Nie wiem, czy w ogóle będzie mnie słychać.
Jak jest źródło, to trzeba korzystać.
Tak, uzupełniamy wszystkie zapasy wody.
Nie wiadomo, kiedy znajdziemy kolejne. A jest.
Co prawda mamy tym razem rezerwową bańkę z wodą kupioną, taką pięciolitrową jeszcze w Polsce, ale traktujemy ją jako ścisłą rezerwę, jak już zabraknie wszystkiego. Jakby zabrakło, aczkolwiek z doświadczenia wiemy, że na Bałkanach raczej nie jest trudno o wodę pitną w górach w ogóle.
To w ogóle ciekawy jest system.
Ale miejscówka się trafiła po drodze. To jest jakiś spomenik. Panowie tutaj obok kąsają browara za murkiem.
Też byśmy skąsali.
<laughs> Ale mamy tylko jednego.
Zastanawiam się tylko, czy tutaj jest chociaż jeden dzień w roku, kiedy nie wieje.
Tutaj macie napisane, gdzie to się znajduje. Bo ja mam zielonego pojęcia. Zgadnijcie, co się stało. Zaczęło <laughs> padać. Ale cały przejazd od Parku Narodowego Una do jeziora Rama. Mieliśmy bardzo ładną pogodę, dwieście kilometrów, nie można narzekać.
Droga bardzo widokowa, bardzo spokojna, nie musieliśmy się martwić, że znowu może nas gdzieś obróci na jakimś zakręcie, e, ale widoki przepiękne.
Takie jak widzieliście.
Zupełnie inne niż można zobaczyć w Czarnogórze, świetnymi takimi płaskowyżami. Wyda-, tak mi się wydaje, że to płaskowyże się przejeżdża, także ta droga się tak majaczy wśród tych gór świetnie.
A my szukamy miejsca noclegowego. No w deszczu nie będziemy nic robić. Objazdówkę jeziora Rama zostawiamy sobie na jutro. Jest tutaj też pomnik z widokiem na góry, więc to będzie jutro. A dzisiaj będziemy mieć długie popołudnie na kąpanie, obiad i chill. Nawet nie zamierzony.
No i chyba mamy wymarzoną miejscówkę. Z wymarzoną pogodą w końcu w Bośni. Już wam pokazuję. Cześć. My właśnie zbieramy się do drogi. Eee, póki co była to najładniejsza miejscówka, na jakiej spaliśmy. Eee, noc była spokojna, lekko wiał wiatr. Na szczęście wszystkie deszcze, jakie krążyły koło nas, nas ominęły. A rano przywitali nas pasterze. <laughs> Nawet nie wiedzieliśmy kiedy. Podjechali terenowym autem, a specjalnie rano zaraz pozdejmowałem wszystkie alufoksy z szyb i mówię do Marty, będziemy przynajmniej widzieli z daleka, jak ktoś jedzie tutaj drogą pod górę.
A spodziewaliśmy się pasterzy, bo krowy podeszły, więc one zawsze wiedzą, kiedy pasterze mają przyjść.
No i te...
No i tak też było. Aktualnie jedziemy nad jezioro Rama. Widzieliśmy je wczoraj, bo byliśmy zrobić tam zakupy i dotankować paliwo. Z ciekawych <laughs> rzeczy to wyobraźcie sobie, że trafiliśmy na stację benzynową, na której nie można było zapłacić kartą, a dystrybutory były te stare, gdzie nie ma elektronicznych wyświetlaczy, tylko ilość litrów paliwa po prostu wbija ci się e, automatycznie. E, można znaleźć tutaj takie perełki jeszcze.
Dołem jeszcze bardziej.
O. Na punkt widokowy musimy kawałek wejść, co nam akurat dobrze zrobi, bo dawno nic nie chodziliśmy. Wczoraj kawałek na te wodospady tylko i to wszystko. Ale miejsca, w których mogą mieszkać ludzie, są po prostu niesamowite i to nigdy nie przestanie mnie zadziwiać.
To był mały falstart. <laughs> Teraz jesteśmy na dobrej drodze, widzimy już punkt widokowy. Wcześniej było takie miejsce, gdzie droga była zagrodzona kamieniami i stwierdziliśmy, że to na pewno jest to miejsce, bo dalej już nie można <laughs> wjechać. A to było zagrodzone dlatego, żeby tam nie wjeżdżać i jechać naokoło. Kilometr dalej, zostawiamy samochód i idziemy.
Kamera pewnie tego nie oddaje, ale chcieliśmy wjechać w sumie na sam punkt widokowy, ale stwierdziliśmy, że no dla jednego takiego podjazdu jakby miało nam podrzucić koła i zerwać przeguby niechcący, no to nie ma co. E, swoje szczęście już wykorzystaliśmy na tym wyjeździe i póki co <laughs> nie chcemy go nadwyrężać za mocno.
Ależ piękne miejsce. W tej wiosce, tutaj tuż obok, prawie wszystkie domy są opuszczone. Bardzo dużo domów w Bośni jest opuszczonych i są to pustostany, takie już w różnym stopniu rozkładu. Są to pozostałości w większości po wojnie domowej w Bośni, która była w latach dziewięćdziesiątych i po prostu ludzie pouciekali i już nigdy nie wrócili do swoich domów. Część z nich ma dziury po kulach. A, taki mniej sympatyczny obraz Bośni. Bardzo żywa jeszcze tutaj jest ta historia. A na tej górce tam byliśmy właśnie na punkcie widokowym, a teraz musimy się wrócić, bo nie nagraliśmy tego, co nam się wydawało, że nagrywamy, więc nagram wam w drugą stronę.
Jeżeli przyjdzie nam się tutaj z kimś mijać, to ja nie wiem, jak my to zrobimy, aczkolwiek ja mam cały czas wrażenie, że my wjedziemy komuś zaraz do domu. Droga nam się skończyła.
Weź mi ręce. Jest okej. Nie, jest okej.
G P S jest to strasznie słaby.
Strach się bać.
A ta droga, którą mamy jechać, jest jeszcze wyższa. O tej drodze trudno powiedzieć, że jest widokowa, ale na pewno pełna emocji i wrażeń. Jechaliśmy w nieskończoność normalnie. Stanęliśmy na punkcie widokowym. Zrobimy sobie śniadanie. Widoczek całkiem fajny. Stoję w miejscu stolika, bo go ktoś wyciął. A, damy radę.
Sound Baba from the Middle East. Come off a ganja and a palm off banana.
Got the reputation for my make you
Jak na drogę widokową była to droga dość mało widokowa.
pięć na dziesięć.
Jeżeli macie coś innego do zrobienia, to sobie spokojnie to zróbcie. Naprawdę jest to kilka godzin trasy, no jak widzieliście, z wąskimi asfaltami
Czy jeżeli ktoś lubi adrenalinę i, i ma wolne dwie godziny, to śmiało może się przejechać, ale jeżeli nie macie tyle czasu, yy, to możecie spokojnie dojechać od, do punktu widokowego, od którego my dzisiaj zaczęliśmy
i zjechać na dół do drugiego punktu widokowego.
i przejechać się miasteczkami tutaj tą stroną bardziej, że tak powiem, zabudowaną jeziora do tamy i tam zawrócić.
Tą główną ulicą. No dokładnie, bo cała reszta to, to jest przepychanie się przez krzaki i liczenie na to, że nikt z naprzeciwka nie będzie po prostu jechał.
To może kiedyś coś z tym zrobią, że wytną te pierwsze pięć metrów y, krzaków i wtedy to będzie naprawdę widokowa droga z widokiem na jezioro cały czas.
Na pewno zimą. Zimą na pewno jest ciekawsza, bo nie ma liści na tych krzakach wszystkich, więc na pewno będzie więcej widać.
Ale taką zimą, jak tutaj leży śnieg, to ja bym nie chciał jechać dookoła tego jeziora. Nie, nie.
Tak źle i tak się dobrze. Kilkanaście kilometrów od jeziora Ramskiego znajduje się pomnik, a właściwie pozostałości pomnika. Jesteśmy na przełęczy Makljen i był tutaj wybudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku pomnik bitwy nad Neretwą, ale został on zaminowany w dwutysięcznym roku, a aktualnie zostały z niego tylko belki wspornikowe ze środka. A on wielki musiał być.
No niewiele z niego zostało. Pytanie, co zostało w okolicy jeszcze po wojnie. A wracając jeszcze do tematu tego, że pomnik został zaminowany w dwutysięcznym roku, to przed przyjazdem tutaj do Bośni, w ogóle jak zaczęliśmy się orientować, przeczytałem parę jakichś artykułów a propos tego, że Bośnia jeszcze jest zaminowana i że lepiej się nie kręcić samemu po jakichś bocznych drogach
Na stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych jest napisane, że, że Bośnia jest zaminowana i że są tutaj watachy dzikich psów.
i że pobocza są oznakowane. Póki co jeszcze nie trafiliśmy żadnego pobocza oznakowanego, że są miny nierozbrojone. Wiem też, że trwała akcja rozbrajania, rozminowywania Bośni, no ale jeżeli na coś trafimy, to na pewno zobaczycie to.
Watach psów też nie widzieliśmy. <laughs> Jakieś pojedyncze sztuki, dużo mniej niż w Rumunii.